No my jako drużyna dzisiaj też pewnie kibice, wszyscy liczyliśmy, że po tych trzech remisach, po dobrych meczach, że przyjdzie zwycięstwo dzisiaj w tym spotkaniu i z takim nastawieniem przystąpiliśmy. Bardzo pragnęliśmy też, żeby w końcu, bo dawno tak nie było, żebyśmy objęli prowadzenie, żebyśmy nie gonili wyniku i te wszystkie założenia się sprawdziły. W końcu zdobyliśmy bramkę ze stałego fragmentu gry, dobre otwarcie. Wydaje mi się, że początek meczu był żywy z dwóch stron, bo Górnik starał się atakować naszą bramkę. My sporo atakowaliśmy tutaj bramkę Górnika. To też wiązało się z tym, że sporo piłek umieliśmy odebrać właśnie w takich fazach, kiedy Górnik próbował atakować. Przykuwaliśmy to na takie momenty kontrataku, ale takie momenty też przejścia do ataku pozycyjnego. I po objęciu prowadzenia no było parę takich momentów, że można było gdzieś tam lepiej dograć piłkę w takich pojedynczych sytuacjach, bo trochę takich momentów było i można tego żałować. Na pewno no, ta wyrównująca bramka, no Podolskiego wiadomo, że bramka stadiony świata, bo to uderzenie wyższej jakości, ciężko było tutaj powiedzmy no, to obronić, ale też na pewno w tej sytuacji więcej mogliśmy zrobić, żeby doskoczyć do takiego strzału, blokować. Wydaje mi się, że to, że mamy dzisiaj porażkę 1-2 i te nastroje są nie najlepsze, no przede wszystkim ta druga faza pierwszej połowy, bo powiedzmy tak 25 do 30 minut, ciężko mi tak ocenić dokładnie, na pewno to była taka równorzędna gra z dwóch stron, później Górnik przejął inicjatywę, przede wszystkim na zbyt dużo pozwoliliśmy rywalowi na własnej połowie. Zbyt łatwo operowali piłką, zbyt łatwo gdzieś otwierali tutaj te momenty gdzieś w bocznych sektorach, też piłki prostopadłe przechodziły. W kilku sytuacjach była tam poprzeczka, Maciej Gostomski 2-3 razy bronił, także no to był taki słabszy moment i 44 minuta, gdzie tracimy bramkę, no to było właśnie takie to, co zdecydowało moim zdaniem o wyniku, bo po przerwie no staraliśmy się odrabiać te straty, próbowaliśmy najpierw w ustawieniu tym wyjściowym 4-2-3-1, później od pewnego momentu, od bodajże tam 67 minuty przeszliśmy na trójkę obrońców, na dwa wahadła i dwójka napastników, podobne ustawienie jak z Termaliką, wiadomo, że tam graliśmy w dziesiątkę. No i próbowaliśmy, nie powiem, że stworzyliśmy jakieś konkretne sytuacje, próbowaliśmy jakieś tam momenty, gdyby udało gdzieś tam się przepchnąć, wyprzedzić, na pewno by coś można było o czymś myśleć, było parę stałych fragmentów, ale niestety nie potrafiliśmy dzisiaj być, powiedzmy, już w tej dalszej fazie meczu konkretni. No i mamy taki no, trudny moment, bo gdzieś tam po cichu liczyliśmy, że te remisy przekujemy na zwycięstwo. Liczyliśmy na to, że ten dystans skrócimy punktowy do tych drużyn, które są tam na tych bezpiecznych miejscach. Niestety się nie udało.
No przede wszystkim teraz wiadomo, no trzeba tą porażkę jak gdyby przetrawić, otrząsnąć się i już myśleć, za 3 dni jest mecz pucharowy, za chwilę w Białymstoku. Ja już wcześniej mówiłem, że nie można tych meczy dzielić na to, czy gramy z kimś z góry z tabeli, czy to jest drużyna z 12 miejsca, czy z wyjazd, czy u siebie. No, od tej sytuacji nie uciekniemy. Trzeba po prostu w każdym meczu i wszędzie myśleć o tym, że te punkty możemy zdobyć i no, usilnie o nie walczyć. Na pewno nie jest to łatwy moment, ale trzeba pokazać tym wszystkim, że jesteśmy mężczyznami i starać się po prostu przede wszystkim jak najlepiej grać drużynowo, bo wydaje mi się, że dzisiaj właśnie takie zamierzenie było i wieloma fragmentami to pokazaliśmy, ale właśnie no taka słabość właśnie tych 20 minut tej drugiej odsłony pierwszej połowy to zdecydowała dzisiaj o tym wyniku.
Dziękuję, trenerze. Mamy jedno pytanie. Czy w zimie Górnik będzie szukał środkowego obrońcy? Widać, że obaj środkowi obrońcy nie są pewnym punktem zespołu.
No to jest pytanie bardziej takie nie na teraz, tak? Na pewno mnie jako trenera czeka spotkanie z dyrektorem sportowym, który przede wszystkim zarządza tym pionem sportowym. Jest analiza tego wszystkiego. Na pewno no, ta runda pokazuje, że są w tej drużynie miejsca, gdzie należałoby tę rywalizację zwiększyć. Czy będzie środek obrony? No jeszcze takich decyzji nie zapadły. Na pewno pytanie wynika z tego, że tych bramek dużo tracimy, ale też moim zdaniem no, wiadomo, jest bramkarz, jest linia obrony, ale ostatnie mecze pokazały, że po prostu mniej tych bramek traciliśmy, bo też potrafiliśmy skutecznie bronić całym zespołem i to nam przede wszystkim pomagało. Jeżeli tego nie ma, pojawiają się te błędy i już taka powiedzmy skuteczność obrońców spada.
Dzień dobry. Wydaje mi się, że tak krótko można podsumować to spotkanie. Po pierwsze, skomplikował nam się mecz od razu na samym początku, szybko stracona bramka. Jednak odpowiedzieliśmy też dość szybko. I mimo tego, że bramkę strzeliliśmy pod, no właściwie w 45 minucie pierwszej połowy, to w pierwszej połowie mogliśmy zamknąć to spotkanie, bo stworzyliśmy sobie kilka znakomitych sytuacji, których nie wykorzystaliśmy. No a wiadomo, w drugiej połowie wynik jest tylko różnicą jednej bramki. Gospodarze naciskali w różny sposób i szukali swojej szansy na wyrównanie spotkania. W wielu momentach żeśmy sobie skomplikowali życie, tracąc w niebezpiecznych miejscach piłkę. Ale cieszymy się bardzo, bo to dla nas był niesamowicie ważny mecz. Myśmy już dawno nie wygrali dwóch spotkań pod rząd, a to pozwala nam na taki głębszy oddech, jeśli popatrzymy na tabelę. To było bardzo, bardzo ważne zwycięstwo dla nas. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy mamy jakieś pytania? Proszę bardzo.
Trenerze, no właśnie, w pierwszej połowie bardzo dużo takich stuprocentowych okazji. Czy w tym meczu możemy mówić o, no ciężko mówić o pechu w przegranym meczu, ale o pechu, szczególnie Krzysia Kubicy? Czy gdzieś to jest to, o czym trener często mówił na poprzednich spotkaniach, konferencjach, że gdzieś te wykończenie akcji, że tego brakuje?
Nie no, już mówiłem, nie wykorzystaliśmy, skomplikowaliśmy sobie życie, a sytuację. No raz się strzela, raz się nie strzela, raz się strzela więcej, raz mniej. No nie ma co wracać. Wiadomo, że łatwiej usprawiedliwić te niewykorzystane sytuacje wtedy, kiedy się wygrywa mecz, natomiast na pewno byśmy żałowali, gdybyśmy tego meczu nie wygrali. To jest normalne. Ale jak już, to obyśmy w każdym meczu mieli tyle sytuacji, co z Górnikiem Łęczna, o co wiem, nie będzie wcale łatwo.
Bardzo trudny teraz okres, no bo przecież kilka dni gramy z Piastem, później kilka dni ze Śląskiem, jakieś specjalne przygotowania na ten okres?
Tak, specjalne. Rozruch, rozruch, mecz. Rozruch, rozruch, mecz. Nie, ja w takich sytuacjach martwię się tylko o to, żeby wszyscy byli zdrowi, żeby wielu zawodników, tych, którzy grali 90 minut, mogło zregenerować, ale zamykamy rozdział Górnika Łęczna, gdzie wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo o punkty, bo w ostatnim czasie Górnik punktował praktycznie wszędzie i przeszedł w Pucharze Polski i miał dobre wyniki z zespołami z czołówki naszej ligi, czy nawet z liderem Lechem Poznań. Także bardzo się cieszymy, natomiast no nie, zamykamy ten rozdział, myślimy teraz o meczu pucharowym, a dopiero później będziemy myśleli już o kolejnym spotkaniu ligowym.